Yo, siema wszystkim. Jak widzicie, zdobyłem swoje itemki, ale straciłem moje dwa najlepsze kilofy. Haj. Ale sobie już robię nowe. Tylko jeden. Aj. Tak. I tak. Okay. Jest dobrze. Tak, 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 tak. Jestem w tej kopalni. Niełatwo było zdobyć itemki. Ale jakoś mi się udało. Niestety nie wszystkie, ale tam... 3, 3, 3, 3, 3, 3. Aha. No spoko, nie? Jak to woli. Okej, mamy ten węgiel. Ten, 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 ten. Ten i ten, i ten też, i ten. Oj, i lawa jest jeszcze. O. Żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Razi, razi, pro razi. Bro, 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 bra, bra. Okej, lecimy. Raz, dwa, dwa. Creeper! O, dobrze, że tego nie uderzyłem. Tego bym uderzył, to by było źle. Bardzo źle. Źle. Dobra. Dobra, walić to. Utknął heheszki. <sighs> Wow! Co to w ogóle jest za stwór? Jakiś rainbow, coś tam? Nie wiem. Tam. Dobra. Mamy już surowców trochę. Możemy wyjść z tego potwornego miejsca. Le, ble, ble. Le parkour, no life. Nic nie widzę. Okej.
Dobra, idziemy tędy. Idziemy, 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 idziemy. Dead pointy wszystkie obok siebie oczywiście. Bo jak żeby i że, i żeby, żeby, by, że, i na że, i żeby, że. Okej, jestem już na powierzchni, świetnie. Świetnie. Beautiful. Czemu creeper świeci? Fajnie było nie umrzeć po raz kolejny. Więc chyba się wkopię w ziemię, wiecie? Albo nie, zrobię sobie domek jakiś. Albo cheat. Nie, nie, to już nie będzie cheatowania. Jednak chciałem cheatować system, ale... Okej. Okej. Lecimy, lecimy. Tak, żeby było równo. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze będzie trzeba trochę ich nazbierać. Brzuzek. Może tak, raz, dwa, trzy, cztery. Właśnie tak lepiej. No i zaraz tu zdechnę. Okej, lecimy. A więc może, żeby nie nudzić, ja zrobię taką, nie wiem, albo nie, dobra. Ponudzimy trochę, ale włączymy dzień, żeby lepiej wam się widziało. To oglądało, tak. Wcale to nie jest lepiej dla mnie, w ogóle. Ja chcę jak najlepiej dla was, oczywiście. Nie no, ale serio. Nie, proszę, nie, proszę. Nie zabiję. O!
Wow. 20 HP. O, stary! Stary! Ach. O, od razu lepiej. Drugi, świetnie. Drugi niech się odczepi. Mam już 3, 4, 5, okej. Mam 5 brzuzek. Możemy skończyć to. To, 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 tak. Nie. Łopata się przyda, bo... Łopata, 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 łopata. Łopata. Łopa, Gangnam Style. Okej, lecimy wszyscy, żeby nie było nudno. Chociaż już jest nudno trochę. Przynajmniej wam, mi to nie, ale wydaje mi się, że coś źle robię. Coś źle. Tak. Okej, okej. Okej, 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 okej. Kopaj, kopaj, kopaj. Tu sobie zrobię ten domek. Pójdę po piach. Wielorybki. A więc, tak. Co sądzicie o tej paczce, możecie napisać w komentarzach. Link do ściągnięcia tej paczki chyba też mogę dać. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Raczej tak. Nie, no dam linka. Okej. Paczka świetna. Tylko że, tak jak już mówiłem, nie rozumiem nie 3/4, wszystkich craftingów prawie. No to jest dla mnie niepojęte, no.
Epicki, epicki pak, ale ciężki do skumania. Oj, się źle nam postawiło. Okej. Wszystko? Nie, jeszcze to. Okej, tu jeszcze zbuduję. O, jeszcze. Ja nie myślę. Okej. Tu, tu, tu. Długo szukałem jakiejś paczki i napotkałem się na paczkę pingwina. Tak. Tak to będzie wyglądać. Tu będzie wejście, tu będzie szkło. Tu też będzie szkło. No nie, kolejna noc. Zrobię sobie jeszcze szybko. Raz, raz, raz. Zaraz sobie położę. Raz, dwa, trzy. Trzeba się szybko tu bunkrować. Bunkrować. Okej, jest dobrze. Tak, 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 tak. Okej, to może być tak. 9 szyb. Nawet trafić nie mogę, to jest... Aha. Okej, mamy już zrobione tutaj. Położymy tutaj sobie jeszcze. O, mamy 6 akurat. 16. Raz. Raz.
Jeszcze 8. Okej, już nikt nie wejdzie. Teraz tylko dokończyć. Szkła mamy dosyć. Przeniesiemy to tutaj, do środeczka. Do środeczka. Chest, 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 chest. Chest dam tu. Do tego chesta włożę wszystkie moje itemki. Oprócz tych najważniejszych. Okej, zaraz porozświetlam. Jest. Już. Przyda się jeszcze drewno na drzwi. Okej, no i tak może zakończymy. Tym akcentem zakończymy ten filmik. A więc subskrybujcie, komentujcie. Oj, nie z tej strony. A, taki fail na koniec. Taki mini fail na koniec oczywiście. Tak. Okej, okej. Oj, co mi tu tak bzyczy? Nie wolno tak bzyczyć. Okej, mamy już 9 szkła. Dokończymy ten domek szybciutko i ja spadam. Okej, tu, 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 tu. Nie jest to jakiś super domek, ale jest domek fajny, fajny. Taki zwykły domek zwykłej osoby. Co się tam przetopiło? Teraz mięso. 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 Jak to brzmi. Okej. A więc tu jeszcze damy. Tak. Tu ładnie chyba. Tak. No, tu może jednak być.
A szybko! Nie mamy dużo czasu, a tak zwlekam. A więc subskrybujcie, komentujcie, siema!